MacStrefa. Wszystko, czego potrzebujesz, w jednym miejscu. Od teraz wystarczy tylko jedno logowanie, aby zacząć korzystać z narzędzi, które będą pomocne w Twojej pracy. Platforma intuicyjnie powiązana jest z danymi z Twojego konta. Dzięki temu po wybraniu cyklu od razu otrzymasz dostęp wyłącznie do tych aplikacji, które są dedykowane dla Ciebie. Zobaczmy, jak to działa. W materiałach dla nauczyciela, czyli popularnej Mac Akademii, znajdziesz różnorodne materiały, takie jak plany miesięczne oraz wynikowe, wpisy do dziennika czy rozkłady materiału. Oczywiście wszystko jest automatycznie przypisane do wybranego wcześniej cyklu. W MacStrefie czekają na Ciebie także interaktywne karty pracy. To cyfrowe wersje papierowych kart pracy, które wykorzystujesz na zajęciach ze swoimi przedszkolakami. Te wersje kart pozwalają na wykonanie ćwiczeń w atrakcyjny sposób z pomocą tablicy multimedialnej. MacStrefa to także wygodny dostęp do specjalnie przygotowanych utworów muzycznych uzupełniających naukę dzieci w przedszkolu. Utwory skorelowane są z cyklem, z którym pracujesz na co dzień. Dzięki MacStrefie skorzystasz także z Mac Plusa, czyli elektronicznej wersji Twoich przewodników metodycznych. Odznaczaj tematy zrealizowane, korzystaj ze scenariuszy zajęć, szybko sprawdzaj potrzebne środki dydaktyczne. Pamiętaj tylko o zaktualizowaniu informacji o grupie, w której uczysz przed nowym rokiem zajęć w przedszkolu. Teraz, dzięki prostemu dostępowi do MacStrefy, masz pod ręką także diagnozę dla wychowania przedszkolnego. Więcej możliwości MacStrefy odkryj bezpośrednio na swoim koncie. Pamiętaj, listę cykli, do których masz dostęp, możesz edytować po wybraniu ikony ze swoim imieniem oraz zakładki Moje dane. Sprawdzisz tutaj już dodane cykle, a także uzupełnisz informacje o nowych cyklach lub placówce. Odkryj MacStrefę, Twoją strefę korzyści.